Ojeju. A tak. Czyli...
A pomiędzy killerami jeszcze surf.
No.
<clears throat>
No wiadomo, że ta gra się opiera przede wszystkim na...
Stój, bo będę strzelał!
<laughs>
<laughs> Ale kurwa stanął!
Ja tam nie idę.
Ale się wydarła! Tu jest generator.
Ty szybko poszło.
I think A F K.
Jak myślisz, jaki killer?
Nie, e, Alien może być.
Hmm. Za chwilę się dowiem.
Nie, chyba. Alien chyba nie.
Eee, Huntreska!
Co? Kurwa mać!
Huntreska! I ona tu idzie, ja idę zdjąć tamtego.
Chuja nie idzie.
Znaczy szła! Gdzie ona zawróciła, tak czy siak ktoś musi zdjąć, bo random nic nie robi.
Teraz jest. You don't see me. You are blind asshole bitch.
Jest.
Yes, you are blind asshole bitch. O kurwa! Dodżnąłem!
Um... Hmm, hmm. Dobra, a my...
You spin me right, right, baby, right, right. Like a T V, spierdalaj.
Piękna. Jesteś...
Mam drugą paletę.
Jesteś...
Spokojnie, tu też mam paletę. Odrzesz pizdę.
Ja drze pizdę.
Ha, przez to nie możesz rzucić tem padziwko.
Kurde, to jest biedna huntreska tylko.
Nie, ta huntreska chce mnie zajebać.
Bo może się jej podobasz.
Haha, dodżnąłem to. O kurwa, nie.
<laughs>
Haha. Iść?
Iść, za chwilę twoje życie będzie iść.
No. O, no, zostawiła mnie. Dokładnie. I tak wracam do tamtego generatora.
Bardzo dobrze. Przez ciebie ktoś inny teraz pierdolnie. No sześć.
Cześć.
Wiesz, że William Overbeck nie zrobił nic poza otworzeniem skrzynki chyba i rozjebaniem totema?
No, youtuber.
Ej, nie obrażaj mnie, kur... O, zaczął gadać. A ile zakład, że tu wraca?
Ona to idzie! Spierdalaj!
Co ty kurwa nie powiesz?
O kurwa, ale to dotknąłem!
Ja robię obiegówę do gena.
Ja robię obiegówę w swoim życiu, wiesz?
Spokojnie, jest chujowa.
Moje życie jest chujowe.
Jak cię trafi, to zginiesz, no. I patrz, cyk, dwa generatory.
No trafił mnie, ała, nie, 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 to was zostaw mnie, proszę, nie bij tej palety. Nie, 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 poczekaj, porozmawiajmy, no nie. Dlaczego, bo ale masz ładną sukienkę. Jesteś ładniejsza.
Nie,
Nie. Nie przekonałem jej.
nie dziwię się. Ha, ty, szmalo. <clears throat>
Czy ty sobie zacząłeś drzeć mordę, <laughs> po tym, co powiedziałem?
To nie ja.
Dobra, poczekaj, mi za chwilę blindness spadnie, tak za jakieś dwie godziny.
Pierdalaj. Biegnę po siebie.
Poczekaj, ćwiczenia to robię.
To idę, to nie idę.
<laughs> Dobra, chodź, chodź, chodź. Mi, mi się, mi się wydawało, że hak mi spada z ramienia, ale jednak nie.
No to idę.
O, od razu mnie ciapniesz, Cia, ciapu, ciapu. Kurwa, ściągaj mnie, chuju. Ściągaj mnie, bo ci jebnę. A teraz mi healuj.
No dobra.
No pójdziemy zrobić gena.
A chcesz tego generatora za tobą kręcić?
Tak, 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 twojego gena chcę porobić. No dobrze mnie wymaca. O, da, kurde, ty pasożycie, co przyszedłeś.
To ja po nią pójdę, a ty kręć z nim gena.
Ale on nie chce kręcić gena, dobra. No nie chce kręcić gena, ten Polat, w piździe.
No co za stupid bitch.
No poleciał w pizdiec.
<clears throat> Pewnie nawet nie kurwa po random.
No nie, poleciał w przeciwną stronę niż random. Ja sam spierdalam, cześć.
Nie widziałaś mnie. You are blind as fuck bitch. Dokładnie. Zią, du, du. Ale po nią biegnę. Ha, Billu, śmieciu, będę pierwszy. Kurwa, ten Bill naprawdę nic nie zrobił. Zaczął robić jeden silnik, skończył z tym randomem. A tak to...
O kur... Nie spodziewałem się tutaj ciebie!
O!
A, chuja, nie umiesz celować! A porozmawiamy może, kurwa, o miłości, czy coś w tym stylu.
Iść.
Okej, nie pytałem o to. <laughs> Te podbiegła gdzie idzie. Aaaa, wyminięta! A teraz obiegówa wokół planety.
Planety?
Chuj nie wiem gdzie jestem. Popatrz, w ogóle tam jest Saturn, widać Saturn. To wygląda jak Saturn.
A no.
Tak, no, o, Bill, spierdalaj, no spierdalaj, bo musimy spierdalać.
Ego nie widziałem.
<laughs> Goodbye!
Ale te chmury zapierdalają.
Ile możesz mnie gonić przez całą grę? Oni zrobią na pewno teraz dwa geny. Chuj, że robią jeden ten sam, co nie? Ale...
Nieprawda.
Hmm? Wait. Aaaa, moja dupa!
A to ten sam hak przecież.
No właśnie! Ale obiegłem mapę z nią na plecach. I wbiegłem w nią też, ale... <laughs> Oboje byliśmy, byliśmy oboje, wszyscy biegną po mnie.
Nie, nie widziałem.
A, wszyscy przyjaciele się zebraliście, żeby mnie uratować. <laughs> Musisz mnie ściągnąć, bo inni ściągną. <laughs>
Wiem, poczekałem, aż podbiegną.
Healować. Macać, dobrze.
A to spierdalaj.
Chuju!
Ja se zrobię totem.
Co za łasa pizda na punkty.
To jeszcze poczekałem, żeby cię ściągnął.
Spierdalam, spierdalam. Dobrze, będzie gonić tego skurczybyka.
Ech, chodź.
O kurwa mać, no dobra.
O kurwa, trafiłem!
<laughs> Ale zrobiła snajpa. No kurwa, blisko.
Kurwa, paleta! Zostaw mnie, ty dziw. Co ma? A.
Ja stąd spierdalam, mam to w dupie. <laughs>
Co hak sabotował?
Ty kurde, to dobrze zrobił.
No, o kurwa!
Coś tu słyszałem, coś co mnie to interesuje. Przebiegnę. Zielony glif.
No jak kurwa przelancowałem tą paletę?
Magia przyjaźni, I guess.
Idź trzysta sześćdziesiąt myszką. Teraz ja sobie powiszę.
Hmm.
Na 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 na.
No kurwa, ktoś... A.
No Bill. No ktoś nawet do ciebie zadzwonił.
No aha, babcia.
Hm. Hmm, youtubera też znalazłem. A, nie ma to jak robić w mainie gena.
Rób, rób. No kurwa!
Może się tak nie drzeć pin.
Leave me alone, stupid bitchu!
A.
Kurwa, znalazłaś mnie tylko dlatego, że mnie wkurwili, jak do mnie dzwonili.
Dlatego drze darłem pizdę, no.
No bo akurat zadzwoniła, jak mi skillcheck wyskoczył. No kurwa. Przyjdź, przynieś, spierdalaj, wypierdalaj. Nie wiem. Nie znam więcej przekleństw, patrz, nie wiem.
No pas, tam sprawdzę jeszcze.
You wanna come to smyru myru my plecki?
No, bardzo chętnie, tylko muszę zrobić genu genu, bo tamte y, niekompetentne debilu debilu nie mogą zrobić genu genu.
Spokojnie, my we trójkę zaraz zgniemy, a Bill ucieknie haczem.
Spokojnie, ja właśnie teraz spierdalam przed nią.
Wiesz co?
No.
Bill przyszedł, kurwa, mnie ściągnął. Szybciej moje. Dobra, gdzie kręciłeś w mainie?
W mainie.
O, she, she jebut z nogu silnik and silnik is ble.
Dobrze ci idzie.
Ja już ginę.
Żyj.
O! Oła! Ale podałem wam mnóstwo czasu.
Nie żyjesz.
I zrobiłem prawie ten gen w mainie, którego nie kopnęła, dlatego nie spierdoliłem. I teraz umrę, ale dla moich przyjaciół. Suko!
No kurwa, weź ode mnie wypierdalaj.
Au.
Nie otwieraj tej szafki. No i kurwa otworzyła.
<laughs> O. <laughs> No to bolało. Się mnie ciepło. Spokojnie, jedna babka otworzyła bramę prawie. Ho, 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 to było za blisko.
Tym, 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 tym.
Druga brama jest jakby co prawie otwarta. Ej, zostaw go w pizdu.
Tym.
<laughs>
Tym, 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 tym. Tym, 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 tym. I do.
No i my, <laughs> gejcik otwierany. Spokojnie. Idzie za tą drugą babką, <laughs> spokojnie, goni tamtą drugą, spokojnie.
To jest sen.
Nie, nie jest sens, nie, nie, nie ma, zostaw, zostaw, <laughs> nie tykaj. Nie tykaj nawet tego.
La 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 la.
<laughs>
O, zrobiłem osiągnięcie.
Ciekaw jestem, jak ten youtuber cztery sześć osiem się wkurwi. <laughs>
No za to, co on kurwa robił, to... Ja bym wyszedł, nie odzywał się.
Jestem powiedział, bur... No. Jeszcze napiszę, Burżuj Szlachetny chujowy youtuber. <laughs>